Cześć kochani, z tej strony Ania z budżetowego Safari. Tak jak obiecałam, vlogmasy. Dzisiaj jest pierwszy dzień vlogmasa. Mam zamiar, mam nadzieję, że uda mi się nagrać aż 24 filmy dla Was. Tak, mam taki ambitny plan, aby jeden film ukazywał się codziennie. I to wyzwanie już od jakiegoś czasu jest dostępne dla Was do pobrania. Jest też parę zestawów takich już, wiecie, gotowych do kupienia. Zostawię moje Vinted w opisie. Niedługo będzie sklep, tak, będzie sklep internetowy, więc będziecie mogli sobie też śmiało zamawiać w bardzo małych ilościach, ale wiecie, zawsze. Także jeżeli chcecie pobrać, też zostawiam namiary. I teraz tak, co będziemy robić? Będziemy tak, mamy tutaj przepiękny kalendarz adwentowy. Będziemy rzucać kostką. Wiecie, że ja lubię rzuty kostką. Mamy bingo, tutaj macie wyjaśnienia. Mamy skarbonkę Mikołaja, kolejne rzuty kostką. Jest też, moi kochani, zdrapka, także też przygotowałam dla Was zdrapkę. Jest wykreślanka połączona ze zdrapką. Tutaj kopertka. No i też co mamy? Grę. Tak, mamy jedną grę, ta jest akurat od Aplany, więc też będziemy grać. No wygląda ona, słuchajcie, przecudnie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest taki cudny pioneczek, także wiecie. Myślę, że będziemy po kolei jakby sobie rzucać kostką i wykreślać i wszędzie po razie, no bo wiecie, codziennie się spotykamy, więc no nie będę szalała w pierwszym dniu, no bo potem już mi braknie po prostu funduszy. Także myślę, że zabawę zaczynać będziemy od gry. Myślę, że zabawę zaczynać będziemy od gry. Także ja już tutaj przesuwam się na pole start. Jedyne, co Wam mogę powiedzieć, to jeżeli będziecie zamawiać sobie tą gierkę od Aplane, to nie bierzcie tego pionka, bo on strasznie ucieka wszędzie. Ale to wiecie, takie moje. Ogólnie jest przepiękny, tylko denerwuje mnie to, że on ucieka. Więc tak, rzucimy sobie kosteczką. Wszędzie po raz jest 6, szalejemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i widzicie, pierwszy dzień grudnia i już prezent. Co mamy w prezencie? Czas zacząć myśleć o prezentach dla bliskich. Za każdym razem, gdy staniesz na polu z prezentem, odłóż piętnastacka. No i dobra, cieszę się, odkładamy piętnastaka. Ja tak patrzę, tutaj tego piętnastaka nie mam, ale tutaj powinien być. Zaraz zobaczymy. Jeżeli nie, to przepraszam Was, to po prostu wrzucę 20 zł. Czyli tu mamy 5. Atakuje mnie. Nie, nie mam piętnasteczka. Dobra, tylko wiecie co, tak myślę, czy tu osobno? Dobra, tu osobno. To słuchajcie, z racji tego, że ja tego piętnastaka, no nie mam po prostu teraz drobnych, to ja wrzucę sobie tutaj do tej kopertki 20 zł, bo wiecie, minimum chciałabym odkładać tyle, ile nam tutaj wypadnie.
No ale maksimum, wiecie, to ja sobie sama określam. Także słuchajcie, 1 grudnia, tak, pierwszy, 12, piszemy sobie 20, więc już mamy 20 zł odłożone. Jestem naprawdę bardzo ciekawa, ile ja tutaj uzbieram przez cały miesiąc, ale wiecie, przez cały miesiąc będziemy codziennie odkładać. Także myślę, że kwota będzie dość spora. Mam nadzieję, że mi funduszy starczy. Także przesuńmy sobie jeszcze tutaj ten pionek przepiękny na prezencik. Muszę pamiętać, co było poprzednio. I teraz tak, zacznijmy sobie od tego mojego świątecznego wyzwania. Tu już będziemy sobie sumować i wkładać do zbiorczej koperty, więc ja sobie organizuję już, widzicie tutaj kalkulator. I teraz tak, my odliczamy do świąt, więc no zaczniemy od no, najgrubszej kwoty, czyli 24, bo mamy 24 dni, czyli już widzicie, mamy 24 zł. Także już zaczynamy, wiecie, konkretnie zaczynamy, no ale święta to święta, także wiecie. I mamy rzut kostką. Z racji tego, że tutaj jest trochę wyzwań, a dwunastościennej napisałam, a no dobra, no jak dwunastka to dwunastka. Mamy 8, czyli w pierwszym dniu mamy 8, czyli będzie plus 8, czyli już 32 zł. Nie wiem, czy było słychać, ale to moja zmywarka, także Was bardzo przepraszam, ale nagrywam w kuchni, bo to jest jedyne pomieszczenie, które ma dobre światło. Co ja bym chciała? Znowu rzucamy kostką, mamy sześciościenną i dwunastościenną, także sobie, moi drodzy, rzucimy, czyli mamy raz, dwa, trzy i 8. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. 32. Czyli dzisiaj tutaj mamy siódemeczkę. Także dzisiaj odkładamy sobie w bingu 7 zł, czyli będzie plus 7, czyli już 39 zł i tam 20, także no to chyba będą konkretne kwoty. Ja oczywiście czekam na Wasze komentarze, tak, pod tymi vlogmasami. I teraz tak, mamy skarbonkę i rzuty kosteczką. I powiem Wam tak, z racji, że to już jest większa kwota, to ja dzisiaj złotówka, tak, tutaj dzisiaj tylko złotówka, żeby mi po prostu starczyło. I rzucamy kosteczką. Tutaj znowu będzie kosteczka szóstka, 5, czyli dzisiaj mamy piąteczkę. To ja sobie najpierw o to po prostu zakreślę, czyli mamy plus 5, czyli 45 zł na razie, na razie.
Powiedzcie mi proszę, jak tam Wasze przygotowania do świąt, czy już macie wszystko kupione, czy już macie prezenty, bo ja jeszcze nie. Ja Wam się przyznam, że ja jeszcze nie jestem w trakcie, ale jeszcze wiecie, mam dużo czasu. Powiem Wam szczerze, ja czekam tak do Mikołaja, bo po Mikołaju zauważyłam, że te ceny są lepsze, po prostu są lepsze. A i dobra, tutaj chciałam sobie zrobić osobno zdrapkę i osobno wykreślankę. I tak myślę, czy tak robić, czy tak może, czy sobie to razem po prostu wszystko zrobić. Nie wiem, Wam powiem szczerze, bo tak sobie to połączyło. Niby chciałam osobno, ale wiecie, o co chodzi. No dobra, to może niech tak będzie, no bo nie będziemy drapać, jakby widzicie, za każdym razem, więc tutaj mam 45 zł. Więc jeżeli chodzi o to wyzwanko, o ten pakiet wyzwań, a może sobie właśnie to tak podzielimy, bo już sobie podzieliłam, ale widzicie, zapomniałam. Czyli to będzie 45 zł i ja sobie to wrzucę tutaj. I gdzie tutaj sobie chyba zapiszę, bo tamten status mi się bardziej podoba. Czyli pierwszy, 12, mamy 45, czyli mamy plus 45 zł. Także no, zaczynamy całkiem dobrze. Naprawdę zaczynamy dobrze. I wiecie co, żeby mi się nie myliło, bo ja później zapomnę i będę inaczej liczyć, prawda? No bo ja siebie znam. To ja sobie zrobię już tak, że widzicie, za tym Mikołajem przypnę sobie to i dla mnie to będzie znak, że to już jest <laughs> koniec, tu mamy osobne. I teraz tak, ja sobie zrobiłam z tego zdrapkę, dlatego sobie to rozdzieliłam, natomiast wiecie, wy sobie, jeżeli nie macie tych do zdrapek, to po prostu sobie wykreślacie co jakiś czas tego misia. I co? No dzisiaj sobie wszystko zrobimy, tak? Dzisiaj sobie zrobimy wszystko. Poczekajcie, zobaczę, czy mam drapak, bo tu mam takie swoje magiczne pudełko, ale chyba nie mam tutaj drapaka, zaraz zobaczę. Nie, niestety, moi drodzy, nie mam drapaka, znowu syn mi zabrał, więc poradzimy sobie paznokciem. Te moje zdrapki są, te naklejki są bardzo takie, wiecie, delikatne. No złotówka, a mam złotówkę, no dobra, jak złotówka. Jak widzicie, tutaj są też takie naprawdę małe kwoty, więc no zobaczymy. Dobra, niech będzie, że ja to tak po prostu zostawię. <laughs> Więc dzisiaj tu idzie złotówka. Ale wiecie, tam poszło dużo, więc nie będę drapać, nie będę, no bo wiecie, no jak złotówka, to złotówka, no. <laughs> Także sobie wrzucimy tutaj, moi drodzy, złotóweczkę.
Zawsze coś, zawsze coś i tak myślę, że tu i tak się jakaś fajna kwota nazbiera. Nie pamiętam, ile tu było, ale powiem Wam szczerze, zrobiłam właśnie to specjalnie, żeby nie pamiętać. No dobra, i z racji tego, że tam drapaliśmy, a już trochę dzisiaj wydaliśmy, ile ja mam tu drobnych, to sobie może zostawię. No dobra, to tutaj sobie wrzucimy 20 dzisiaj, więc ja już sobie zapiszę, że pierwszy 12 jest plus 20 zł, a więc tu sobie już wrzucę dwudziestkę. Tylko tutaj sobie, wiecie, po prostu wykreślę jakieś dwie kwoty, więc będę miała już jakby to załatwione na jutro. O, tak Wam powiem, dwudziestkę, no to sobie może 15, nie, myślę jakby to zrobić, <laughs> żeby mi się zgadzało, bo ja już wiecie, że dwudziestkę, dwudziestkę, no dobra, to weźmiemy sobie dwunastkę i ósemkę, więc teoretycznie zrobiłam 2 dni z tego, no 2 dni. No też wiecie, nie będę teraz szukać drobnych, latać po sklepach i rozmieniać, no bo wiecie, no to jakby troszkę jest bez sensu. Więc to już mamy zrobione, grę mamy zrobioną, więc moi drodzy, ile dzisiaj odłożyliśmy? 20 zł mieliśmy w grze, plus 20 zł mieliśmy w wykreślance, plus złotóweczka poszła do zdrapki, a w tym ogólnym 45, czyli łącznie odłożyliśmy dzisiaj 86 zł. No powiem Wam, że jak tak pójdzie dalej, no to do świąt tu będzie tu naprawdę spora kwota, także no zobaczymy, czy wydolę. Ambitny plan sobie postawiłam, powiem Wam szczerze, więc zobaczymy, czy mi się to po prostu uda zrobić. No, plan jest taki, że się uda. Także co, no nie będę przedłużać, bo jakby wszystko mamy już zrobione. Przypominam, że możecie pobrać, wydrukować, jeżeli chcecie na tu, na teraz. Możecie też zamówić sobie gotowe, także zapraszam do komentarza, ewentualnie do opisu, tam wszystko Wam opiszę. Czekam na komentarze, czy bawicie się ze mną, czy już odkładacie, czy już może macie wszystko kupione, bo też jestem naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa. Także moi drodzy, to już wszystko. Widzimy się jutro. Pa, pa!